Obchody jedenastego listopada w Katowicach już tradycyjnie rozpoczęto mszą świętą w intencji ojczyzny w archikatedrze Chrystusa Króla.
Dziękujemy Ci, Boże, za to, że przez wieki nie pozwoliłeś nigdy zniszczyć naszej wiary, nadziei, miłości oraz polskości.
Następnie goście, kompanie honorowe, poczty sztandarowe, delegacje stowarzyszeń i organizacji oraz mieszkańcy przeszli na plac Bolesława Chrobrego pod pomnik Józefa Piłsudskiego, gdzie odbyła się główna ceremonia z uroczystym apelem pamięci i salwą honorową.
Nisko się kłaniamy tym, dla których słowa Bóg, honor, ojczyzna stanowiły najważniejsze wartości w życiu. Wspominamy dziś ich niezłomność i odwagę, dzięki którym Polska znów stała się krajem niepodległym.
Dziś myślimy z szacunkiem o pierwszej kadrowej, o powstańcach śląskich, partyzantach drugiej wojny światowej, żołnierzach wyklętych. Przypominamy sobie także, że w dwudziestym wieku odzyskiwaliśmy wolność dwukrotnie.
Ponad wiek zaborów był bez wątpienia wielką smugą cienia, która mogła, ale nie zniszczyła nas, Polaków. Wielki hart ducha, wiara w odzyskanie niepodległości i lepszą przyszłość, ale też patriotyzm, pielęgnowanie tradycji, kultury i języka chroniło naszą tożsamość. Dlatego dzisiaj, każdego dnia idąc do szkoły, pracy, robiąc zakupy, rozmawiając z rodziną i przyjaciółmi w naszym ojczystym języku, zwiedzając nasz kraj, ale też podróżując po świecie, wyciągając polski paszport, uświadamiamy sobie, że żyjemy dobrym, normalnym życiem, które jako Polacy odzyskaliśmy tamtego dnia, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Następnie złożono wieńce pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego. Uroczystościom towarzyszył występ zespołu pieśni i tańca Śląsk. Obchody zakończyła defilada.